Historię taką teraz przedstawię i może trochę was zaciekawię. Jak figur kilka się pokłóciło i co takiego spór ten skończyło. W piątek wieczorem, tuż po kolacji, w dysputę weszły wszelkiej gradacji figury proste oraz złożone, skomplikowane i wyważone. O kątach prostych oraz rozwartych, bokach obfitych i tych zeżartych, w osiach symetrii niejednokrotnych, smutnych, wesołych, nieco markotnych, liniach równiutkich jak te od szafy, krzywizn pochyłej szyi żyrafy oraz trójkąty Pitagorasa, i te od sasa, i te do lasa, zgarbione, zgrabne, nieprzyzwoite, barczyste, skromne i te nabite. Ostre trójkąty równoramienne mówią o sobie, że są przepiękne. Szczupłe, strzeliste w swojej naturze, szerokie w biodrach, węższe ku górze.
Nie chcemy chwalić się przecież, ale jesteśmy znane na wielką skalę. Naszej natury szukaj w banknocie. Na plecach George'a, my na odwrocie.
Kpiły z prostackiej okręgu formy.
Tu nie ma wdzięku, tu nie ma normy i z każdej strony jest taka sama. Jest strasznie nudna. Phy, proszę pana.
A na to okrąg mówi z wyższością.
Ty stoisz w miejscu, a ja z szybkością wszędzie, gdzie zechcę, jestem w trymiga. Żadna tu forma się nie wymiga, bo choć starałaby się bezmiernie, nie będzie szybsza nigdy ode mnie. Znam wszystkie świata tego historie. To o mnie głoszą mądre teorie. Jestem najstarsza, najpotrzebniejsza. No, spróbuj proszę być tutaj lepsza.
Deltoid parska.
Jak to nie wiecie? Ja z wszystkich figur najwyżej przecież fruwam nad słońcem i nad gwiazdami. Slalomem pędzę między chmurami. Widzę was z góry, wiem o was wiele. Nie podskakujcie mi, przyjaciele.
Równoległobok chyba pijany. Pochyłe równo ma obie ściany. Chwieje się parias, nędzarz nieboże. Jak śmie tu bywać, pojąć nie może.
Tnę towarzystwo patrząc nań z góry. Cóż za oferma, krzywe kontury.
Drwią prostokąty, kwadraty, koła.
Tu nie pasuje taka pierdoła.
Kwadrat, że kolos, więc się nadyma, że nie przewróci go żadna siła. Pełen tężyzny i muskularny, że jest stabilny, monumentalny. Żaden prostokąt nie da mu rady, że jest odporny na takie zwady. Prostokąt odparł na te zniewagi, zajmując przestrzeń jego uwagi.
Nic ci do tego, mój ty grubasku. Jak cię przewrócę, będziesz w potrzasku. Ty jesteś tęgi, ciut przesadzony, prosty, niezgrabny, tak z każdej strony. Moja postura? Ja jestem rosły.
Mówi prostokąt, nieco wyniosły. Pręży się trapez.
Popatrzcie na mnie, czyż nie wyglądam nadzwyczaj zgrabnie? U dołu szerszy, u góry kształtny. Która zaprzeczy, że jestem ładny? A gdy odwrócę swoją naturę, mam rzeźby greckiej torsu posturę. W kanonie będąc przez wieki całe, dzięki mnie rzeźby tworzą wspaniałe.
Cynicznie rzucił w stronę trójkąta.
Nie masz ty przecież prostego kąta. Cóż ty za forma jesteś, biedaku? Ani do domu, ni do tartaku. Patrz na sześciokąt. Sześć ma wierzchołków. Zobaczysz go w geoglifach Inków.
Romb się rozzłościł i krzyczy srodze.
Zmykajcie wszyscy na jednej nodze. Najlepszy jestem, najdoskonalszy, z wszystkich bezspornie najokazalszy. Jestem jak diament, taką mam formę. One w karatach trzymają normę. Zatem nie dziwcie się, że to dla mnie. Wszystkie pochwały, niezaprzeczalnie. Olśniewający jestem, rzecz jasna. Dumnie mnie nosi suknia przyciasna. Bywam w salonach i w koliach błyszczę. Moje na szczycie miejsce najwyższe. Jestem elitą, no patrzcie sami. Oryginał ze mnie co oko mami. Zwykli, przeciętni, wybelejacy. Ja cieszę takich, co są przytacy. Zwijcie mnie królem, sprawa jest prosta. Oto jest moja krótka riposta.
A kiedy spór ten rozgorzał wielce, z kryształu misy od tak na prędce, Zosia, dziewczynka w spojrzeniu z głazem, chwyciła ciastka za jednym razem.
Nadęty kwadrat wiecznie ponury. Prostokąt pyszny ze swej postury. Ignorant trójkąt z ironią w głosie, co się ustawił na szczytu stosie.
Porywczy okrąg, pewny swojego, hołd i zasługi tylko dla niego. Chciwy uznania kłótliwy rąb, co ego grzmiało jak tysiąc bomb. I trapez narcyz, rozkochany w sobie, najbardziej próżny na całym globie. Pochyły nic poń równoległobok, bufon deltoid tuż zaraz obok.
Wrzuciła w usta zawartość dłoni, schrupała, zgryzła i dalej goni. Tak oto wszystkie z misy krakersy szybko zniknęły w trzy cztery kęsy.
A że krakersy niewiele warte, zwyczajnie zatem zostały zżarte.
I tutaj morał nam się pojawił, bo mały człowiek wielki spór strawił.
Jak być figurą, to tylko taką, która nie chełpi się swoją marką.